Czy wiesz, że jedna z najpopularniejszych produkcji Netflixa, Stranger Things, nie została wymyślona całkowicie od zera? W rzeczywistości opiera się na rzekomym tajnym rządowym eksperymencie, który według niektórych świadków naprawdę miał miejsce. Eksperymencie, który łączył manipulację czasoprzestrzenią, kontrolę umysłu i kontakt z innymi wymiarami. Ten projekt to Montauk. Ale uwaga, to nie tylko legenda, to historia, która może rzucić zupełnie nowe światło na to, jak daleko mogły posunąć się tajne amerykańskie agencje. Czy Montauk to tylko inspiracja dla serialu? Czy może to serial miał przygotować nas psychicznie na coś, co wydarzyło się naprawdę? Zostań ze mną do końca, bo to, co zaraz usłyszysz, przekracza granice wyobraźni. Początki projektu Montauk. Cała historia zaczyna się nie tam, gdzie myślisz. Nie w Montauk, a w Filadelfii w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim. Wtedy to miał miejsce słynny eksperyment filadelfijski, w którym rzekomo zniknął z radarów, a może nawet z rzeczywistości, amerykański niszczyciel U S S Eldridge. Mówi się, że okręt przeniósł się w czasie i przestrzeni, a część jego załogi została dosłownie wtopiona w kadłub statku. Ale co to ma wspólnego z Montauk? Otóż według niektórych źródeł po zakończeniu drugiej wojny światowej kontynuowano te eksperymenty już potajemnie w bazie Camp Hero w Montauk na Long Island w stanie Nowy Jork. I tam właśnie miało dojść do najbardziej szokujących testów z y, pogranicza nauki, psychologii i e, metafizyki. Kontrola umysłu i eksperymenty na dzieciach. Jednym z kluczowych informatorów w tej sprawie był Preston Nichols, inżynier, który twierdził, że pracował nad technologią opartą na falach elektromagnetycznych, pozwalającą na czytanie myśli i kontrolę umysłu. Twierdził również, że w bazie Montauk prowadzono eksperymenty na dzieciach z nadprzyrodzonymi zdolnościami, dzieciach takich jak Eleven ze Stranger Things. To nie przypadek. W jego relacjach pojawiają się chłopcy, którzy potrafili przemieszczać przedmioty siłą umysłu, tworzyć portale, a nawet manifestować byty z innych wymiarów. Brzmi jak science fiction? Poczekaj, aż usłyszysz więcej. Tunele czasoprzestrzenne i podróże w czasie. Preston, Nichols oraz Al Bielek, inny świadek, twierdzą, że w pewnym momencie eksperymenty w Montauk umożliwiły tworzenie sztucznych tuneli czasoprzestrzennych.
Mężczyźni ci mieli wchodzić do tak zwanych tunelu Montauk i przenosić się do różnych miejsc i czasów, zarówno w przeszłości, jak i w przyszłości. Podobno udało się nawet zajrzeć do roku sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt dwa, gdzie widzieli pozbawione ludzi ruiny i tajemnicze urządzenia obliczeniowe. Co ciekawe, w tych relacjach często pojawia się motyw wieży z kryształem jako centralnego elementu przyszłościowego świata. Czy to może być powiązane z zagadkami starożytnych cywilizacji? Kim był Duncan Cameron? Tutaj robi się jeszcze bardziej niewiarygodnie. Jednym z dzieci uczestniczących w eksperymentach był Duncan Cameron, chłopiec obdarzony rzekomo niezwykle silnymi zdolnościami parapsychicznymi. Według świadków potrafił on manifestować fizyczne obiekty z myśli, a jego umysł był w stanie wpływać na rzeczywistość. W pewnym momencie, podczas jednego z eksperymentów, Duncan miał przypadkiem stworzyć demona, który zaczął niszczyć bazę Montauk. To wydarzenie rzekomo doprowadziło do przerwania projektu i zamknięcia całej instalacji w osiemdziesiątym trzecim roku. A, ale czy to możliwe, że człowiek mógł manifestować istotę z innego wymiaru jedynie myślą? Co dziś wiemy o bazie Montauk? I oficjalnie baza Camp Hero to obecnie park stanowy, ale wielu świadków twierdzi, że pod ziemią nadal istnieją zamknięte kompleksy, w, w których być może coś dalej się dzieje. Są doniesienia o tajemniczych dźwiękach dochodzących z podziemi, o osobach, które próbowały wejść do zamkniętych tuneli i nigdy nie wróciły. Pojawiają się też relacje osób mieszkających w pobliżu, które zgłaszają dziwne sny, zanik czasu i uczucie bycia obserwowanym. Czy to tylko zbiorowa wyobraźnia, czy echo czegoś, co nadal tam się czai? Stranger Things i przypadkowe podobieństwa. Wiesz, jaki był pierwotny tytuł serialu Stranger Things? Montauk? Tak, dokładnie tak miał nazywać się y, serial, zanim zmieniono lokalizację fabuły. W pierwszym szkicu miał dziać się w Montauk, a historia miała bezpośrednio nawiązywać do eksperymentów z Camp Hero. Co więcej, bohaterowie, dzieci o nadprzyrodzonych zdolnościach, portale do innych wymiarów, wojsko, które coś ukrywa, to nie fikcja wymyślona przez scenarzystów, ale niemal punkt po punkcie odzwierciedlenie relacji Prestona Nicholsa i Ala Bieleka. Czy więc Netflix pokazał nam fikcję? Czy przygotował nas na coś, co już miało miejsce?
A może co dopiero nadchodzi? Testy z podróżami w czasie. Czy Montauk naprawdę złamał czas? Wiele teorii na temat projektu Montauk krąży wokół jednego z najbardziej kontrowersyjnych tematów – podróży w czasie. Według rzekomego świadka, Prestona Nicholsa, naukowcy z Montauk mieli rzekomo opracować technologię umożliwiającą otwieranie tuneli czasowych, swoistych wrót prowadzących do różnych momentów przeszłości i przyszłości. Brzmi jak science fiction? Zdecydowanie, ale to właśnie tutaj wchodzi w grę najdziwniejsza część całej historii. Nichols twierdził, że nie tylko udało się otworzyć taki tunel, ale że wysyłano przez niego ludzi. Jednym z takich ludzi miał być nie kto inny jak sam Duncan Cameron, czyli ten sam, który wcześniej brał udział w eksperymentach z kontrolą umysłu. Cameron rzekomo podróżował w czasie do roku sześćdziesiąt trzydzieści, gdzie miał zobaczyć postapokaliptyczny świat, zrujnowane miasta i zniknięcie znanych struktur społecznych. Co ciekawe, jego relacje wskazują, że ludzkość w tym czasie była poddana pełnej kontroli, ale nie przez rządy, tylko przez sztuczną inteligencję. Brzmi znajomo? Dziś, w dobie szybkiego rozwoju A I, wielu zaczyna zadawać sobie pytanie. Czy to ostrzeżenie z przyszłości, czy tylko wymysł wyobraźni? Dodajmy, że inne osoby zaangażowane w projekt twierdziły, iż technologia czasowa pozwoliła także na zmienianie przeszłości, tworzenie alternatywnych linii czasowych, modyfikowanie wydarzeń, zupełnie jak w teorii multiversum. Jeśli to prawda, to nasze obecne tu i teraz mogło powstać w wyniku eksperymentu z Montauk. Czy to tylko teoria spiskowa, czy coś więcej? Na pierwszy rzut oka projekt Montauk wygląda jak klasyczna teoria spiskowa. Szaleni naukowcy, kontrola umysłu, podróże w czasie, kontakty z obcymi, a jednak pewne elementy tej opowieści wciąż pozostają niewytłumaczone. Po pierwsze, dlaczego tak wiele osób pod przysięgą twierdzi, że brało udział w tych eksperymentach? Czy naprawdę wszyscy są ofiarami zbiorowej halucynacji? Po drugie, dlaczego armia przez dekady blokowała dostęp do Camp Hero, mimo że oficjalnie baza została zamknięta już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku? Po trzecie, czy to przypadek, że tematyka Montauk pokrywa się z trendami w najnowszych badaniach nad świadomością, A I i kwantowym postrzeganiem rzeczywistości? I wreszcie, czy to możliwe, że Stranger Things to tylko popkulturowy zasłonowy dym? Czy serial miał za zadanie ośmieszyć temat i go spłycić po to, by prawda mogła pozostać niezauważona?
Wiele osób uważa, że podobnie jak w przypadku projektu Manhattan czy M K Ultra, dopiero po latach dowiemy się, co naprawdę działo się w Montauk. A może już to wiemy, tylko nie potrafimy w to uwierzyć? Czy projekt Montauk to ostrzeżenie, które zignorowaliśmy? I tak dochodzimy do końca tej tajemniczej, wielowarstwowej historii. Historia o tyle fascynująca, co przerażająca. Oto projekt, który łączy w sobie wszystko. Kontrolę umysłu, teleportację, podróże w czasie, kontakt z istotami z innych wymiarów. A mimo to większość ludzi nigdy o nim nie słyszała. Ale może to właśnie o to chodziło. Może historia Montauk ma nas czegoś nauczyć. Może to nie tylko legenda, ale ostrzeżenie przed tym, do czego może prowadzić niekontrolowany rozwój technologii bez moralnych ograniczeń. A może to wszystko dopiero początek? Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że szukasz prawdy tak jak my. Dlatego koniecznie daj znać w komentarzu, co ty sądzisz o projekcie Montauk. Czy to była prawda? Dezinformacja? A może tylko psychologiczny eksperyment na skalę, której jeszcze nie rozumiemy? Zasubskrybuj kanał Odkrywcy Wiedzy, jeśli chcesz odkrywać razem z nami to, czego inni wolą nie widzieć. Bo świat ma więcej tajemnic, niż nam się wydaje. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.